Dzień dobry. Dzień dobry bardzo, witamy w kolejnym odcinku. W ostatnim odcinku już Nowej Zelandii. Już dzisiaj będziemy stąd wylatywać, kochani. Wyjeżdżać. Także dzisiejszy odcinek będzie z podróży. I będzie z tego, jak żegnamy Bongo. Jak żegnamy tą oto piękną krainę. E, trzeba dalej ogarniać. Dzisiaj mamy w ogóle w cholerę rzecz do ogarnięcia, bo jeszcze muszę posprzątać to auto tutaj. Nic nie zrobiłem oczywiście przez dwa dni ostatnie. Dopakować się, wymienić pieniądze trzeba. Wpłacić pieniądze, kupić jakieś pamiątki. A to wszystko do dwunastej, a jest ósma. Bo o dwunastej czterdzieści, proszę ja was, mam busa z Taurangi. Jestem teraz ogólnie w jakiejś takiej, nie wiem gdzie ja jestem, w jakiejś plaży obok Taurangi, trzydzieści minut do Taurangi. Muszę pojechać do Taurangi, zrobić te wszystkie rzeczy, oddać auto e, Oliemu, e, pojechać na busa. I busem jadę do Auckland i w Auckland o szesnastej czterdzieści mam być na lotnisku, a o dwudziestej czterdzieści mam samolot. Taki jest plan. Trzymajcie kciuki, żeby mi wyszło. Będziemy aktualizować podczas, podczas całego dnia. Lecimy!
The more the interchange.
Dobra, mordeczki, to by było na tyle. Skończyliśmy sprzątanko, posprzątałem całą furkę, jest dziesiąta trzydzieści, oczywiście wszystko za późno. Oczywiście Kubuś nieogarnięty, ale przynajmniej autko jest w miarę ogarnięte dla Oliego. Także moja miejscóweczka przez ostatnie dwi, dwa dni się właśnie, e, właśnie, właśnie z niej wyjeżdżamy. Dziękuję wszystko. Mój ostatni kemping w Nowej Zelandii przed w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo mam nadzieję, że ja tu jeszcze kiedyś wrócę. No, ja tu jeszcze kiedyś wrócę na pewno. Będę wszystko robić po to, żeby wrócić. A tobie, Bongo, dziękuję ci. Właśnie robimy ostatnią przejażdżkę czterdzieści minut, czy tam trzydzieści minut. I sayonara!
Dobra, mordeczki kochane, mamy to. Pieniążki wymienione, wszystko ogarnięte. Tutaj zrobimy jaśniej trochę. Wszystko ogarnięte. E, także jedziemy już na busa. E, Oli już ze mną prowadzi. E, już sobie jedzie sam samochodem. E, już będzie jego, także żegnamy się z Bongo. E, Oli, thank you for so much. I hope the Bongo is gonna be serving you well. Uh, and it's gonna, it's gonna be behave well like with me was. And also thank you again for the fucking awesome job with the with my leg. Oh, wow. <laughs> Thank you. Yeah. See you again in the whole, in, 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 the, in, the, in the future. <laughs> Dobra, mordy. Aktualizacja sytuacji. Bus się spóźnił k***a godzinę. Miałem wyjechać o dwunastej czterdzieści, wyjechaliśmy o trzynastej pięćdziesiąt pięć dokładnie. Gościowi się popieprzyła droga i se źle zjechał, bo jakiś tam pas mu gdzieś tam coś tam się nie stało. Także widzicie, Kubuś jest bardzo sprytny i specjalnie sobie pojechał wcześniej, pięć godzin przed wylotem. Po to, żeby mieć już tylko dwie godziny przed wylotem. <laughs> Także nie wiem, gdzie jesteśmy teraz i no i powolutku będziemy sobie zmierzać właśnie do Auckland. Mam nadzieję, że dojadę na czas. Jadę dalej. Nie chce mi się. Nie chce mi się.
Nie chce mnie ta Nowa Zelandia wypuścić, powiem wam. Zostaję jeden dzień dłużej. <laughs> Odwołali mi lot, czajcie to? Odwołali mi lot i dupa. Miałem wylatywać o dwudziestej czterdzieści, czyli dokładnie za dwadzieścia pięć minut. Cztery godziny przed wylotem wysłali mi wiadomość, że mi odwołali lot, bo nie ma tej załogi, czy coś takiego. No i wylatuję jutro o trzeciej. I dostałem za darmo hotel. I trzydzieści dolców na Shamicu. Także nawet. Podoba mi się to. A co dalej? No i lipa jest, bo ogólnie miałem tak, że miałem lądować w Melbourne jutro, dzi- dzisiaj o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć, a wylatywać o szóstej dwadzieścia pięć, czyli jest poniżej ośmiu godzin czekania w Australii. A powyżej ośmiu godzin czekania w Australii trzeba będzie już mieć wizę. No. I jak jutro przylatuję o piętnastej, o siedemnastej dziesięć, tak wylatuję o szóstej czterdzieści pięć rano w poniedziałek. Kur... Także muszę sobie ogarnąć wizę do Australii. Yo! Yo! <laughs> Ej, mordy, powiem wam, <laughs> i miałem łazienki i lustra przez jakieś siedem miesięcy. Także jaram się, pozuję se, robię się debila. Jest super i miałem wannę. <laughs> Lecimy dalej, jest godzina dziewiąta. Jest godzina dziewiąta. Cyk. Cyk. Jest dziewiąta trzydzieści, o godzinie... O której wyjeżdżamy? A wylatuję o godzinie piętnastej? No. Jeszcze z godzinkę, żeby się znowu wymeldować, trzeba ten burdel tutaj ogarnąć. Jala. A jeszcze z hotelem, to w ramach tego, że w ramach tego, że, że, że nam odwołali lot, dostaliśmy właśnie ten tutaj hotel za darmo i trzydzieści dolców na jedzenie, w czym najtańsza pozycja na kolację kosztowała trzydzieści dwa dolce. No co zaszalałem i sobie kupiłem coś za czterdzieści cztery jakiegoś kurwa ripsa, jakieś tam rzeczy, które nie umiem wypowiedzieć, ale smakowało nawet dobre. Tak kiedy ja takie coś sobie zjem, nie? No. Sprzątamy, ogarniamy i lecimy! Aaaa!
I gówno! Do dupy polecimy! <laughs> Nowa Zelandia mnie nie chce wypuścić, Japana. Czajcie, że nie dostałem wizy tranzytowej. Ja już powinien ogólnie być w ogóle nie tutaj, nie? Już powinien być dawno na następnym lotnisku. Ale no nie powiem, nie wypuszczą mnie. Czekałem następne, kurde, czterdzieści minut w kolejce, po to, żeby się dowiedzieć, że mnie nie wpuszczą, bo nie ja dostałem wizy jeszcze, a czekam na nią od wczoraj. Ogólnie, żeby dostać wizę tranzytową, musiałem polecieć do Wellington, który jest jakieś pięćset kilometrów stąd, e, i dać im moje zdjęcie, i dać im moje zdjęcie i odcisk palca. Także no nie da rady przejechać sobie tak w ciągu nocy pięćset kilometrów. E, także następnym wyjściem jest to, mój wylot miał być wczoraj o dwudziestej czterdzieści. Odwołali go, przesunęli mi go na dzisiaj na piętnastą pięć. Byłem, nie wpuszczą mnie do kraju, bo międzylądowanie, mój czas pobytu jest tam dłuższy niż osiem godzin, a nie dostałem wizy, więc przełożyli mi następny <laughs> lot na godzinę dwudziestą czterdzieści dzisiaj. Czyli ten sam lot, co miałem mieć wczoraj, tylko że dzisiaj jeden dzień przesunięty i w takim wypadku w Melbourne będę już czekać tylko i wyłącznie siedem i pół godziny, więc już dostaję wizę i wszystko jest git. No, także grubo. Nie dość, że wczoraj miałem właśnie darmowy hotelik, to jeszcze teraz dostałem voucher na trzydzieści dolarów ee, na jedzonko. Na jedzonko, żeby mieć jedzonko na cały <laughs> dzień, żeby coś sobie przetrwać. Także no chyba spoko, nie? Śmiesznie. Także przygody, przygody, trzeba być spokojnym, trzeba być stoikiem, bo inaczej to będzie przejebane. Nie ma co się stresować, nie? Kij tam, stracę jeden dzień wakacji, ale coś tam. Jakby ktoś w ogóle się znał na temat tych odszkodowań za odwołane loty, to zapraszam, zapraszam. Nawet jak ktoś to mi ogarnie, to mogę nawet dawać, dać jakiegoś procenta. No. A jak nie, to chociaż podpowiedzcie, gdzie o takie coś się starać. Także się czuję jak ten ziomeczek, który utknął na lotnisku, nie mógł z niego wylecieć. Tak samo Nowa Zelandia mnie trzyma i mnie nie chce wypuścić. No nie dziwię się, taki fajny chłopak. No nie dziwię się. Dobra. Ja siedzę, coś tam sobie może posiedzę, ponagrywam. Może sobie pomontuję jakiego tego. I za siedem godzin lecimy. Kur- Ja. Wzdycham. Wzdycham, powiem wam, nie chce mi się już tutaj być. Nie lubię, jak to się wszystko przedłuża, nie lubię, jak to wszystko tak trwa. Nie lubię takiego czegoś.
Już zgrałem wszystkie rzeczy na laptopa. Już przeczytałem całego Facebooka, Instagrama. Posłuchałem muzyki, książkę poczytałem, a tu jeszcze wciąż ponad trzy godziny <laughs> czekania. Eee, nie chce mi się. Nie chce mi się. Nie lubię takiego czegoś. Tak wygląda życie podróżnika. Jeżeli się zastanawiacie i jeżeli myślicie, że podróżowanie jest takie hop siup. Pamiętacie, jak wam mówiłem, ile mnie stresu kosztowało kupowanie tych biletów? Już chyba wiecie dlaczego. No. Witamy, proszę Państwa, w Australii.
Tak, jesteśmy, proszę Państwa, kochani, w Melbourne, w Australii. I mamy tutaj, proszę ja Was, siedem i pół godziny czekania. Także pierwsza rzecz, której się nauczyłem, znaczy już wcześniej miałem z tym jakieś problemy. Ale pierwsza rzecz, która jest ważna, istotna dla wszystkich youtuberów, filmowców i tak dalej, nie wolno nagrywać w żadnej strefie security. Nie wolno. Szedłem sobie właśnie, proszę ja Was, z kamerką, nagrywałem sobie tego timelapsika swojej mordy, którego po chwilę pewnie zobaczycie, albo którego wcześniej widzieliście. Ale przed tym miałem kozackiego timelapsika, jak chodziłem z samolotu, przeszedłem przez wszystko, wszedłem w security. Proszę to usunąć. Także trudno, oczywiście mnie już tam wszyscy lubią, ale no, musiałem usunąć niestety. Także dupa, bo ja ogólnie jestem teraz tutaj siedem i pół godziny, ale ja nie mogę wyjść z lotniska. Ja muszę być tylko i wyłącznie na tej strefie, wiecie, takiej między, międzynarodówce. To jest taka miejsce, to, to jest w takim, w takim miejscu, gdzie nie jestem w żadnym kraju, tylko jestem w takiej strefie, jak to się nazywa? To się jakoś mądrze nazywa, nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale wiecie, o co mi chodzi, że strefa bez kraju. No, bo ja teoretycznie nie mogę być w Australii, bo nie mam wizy. Także mamy, proszę ja Was, godzinę już jedenastą dziesięć. Lecieliśmy o dwudziestej pierwszej z Auckland. Lecieliśmy cztery godziny. cztery godziny i o dwudziestej trzeciej jesteśmy w Melbourne. Dobra matematyka, co? No, jak, jak leciałem do Nowej Zelandii, to skoczyłem o dwanaście godzin w przyszłość. Tak teraz się odmładzamy. Powolutku będę coraz młodszy. Powolutku będę coraz wcześniej. Coraz młodszy czy coraz starszy? W sumie ciekawa rozkmina, wiem, że to rozkminicie w komentarzach. Jak teraz ja lecę, się cofam w czasie, to niby będę młodszy? No nie, bo ja więcej przeżyłem niż wy, więc będę starszy. Ja przeżyłem już to dwanaście godzin, teraz się cofam i znowu będę musiał to przeżyć, więc będę starszy. Zamknij ryj. <laughs> Nagrywam film. <laughs> Jak to przeżyję, to będzie masakra. Dobra, może tu się jakoś zdrzemnę albo coś. Nie chce mi się. Nie lubię tego. To teraz tutaj osiem godzin czekanie niecałe i jeszcze sześć i pół godzin lotu. To jest dwudziesta trzecia. Wylatuję o szóstej trzydzieści. Lecę sześć godzin. I znowu się cofnę o dwie godziny do tyłu, będę o dziesiątej trzydzieści w następnej destynacji. Ja chyba dalej wam nie powiedziałem, gdzie będziemy lecimy, co? Ni chuja nie powiem. Zobaczycie, jak już będę.
Dobra. Za dużo, dużo, za dużo gadam do tej kamery, bo nie mam co robić, nudzi mi się na tym, na tym, na tym, na tym lotnisku. Nie mam co robić. Za chwilę sobie podłączę laptopa, to może coś pomontuję. No, także będzie dzisiaj przegadany odcinek. Będzie w chuj długi, ale w dupie to mam. Trzeba się pożegnać odpowiednio z Nową Zelandią. No. Widzieliście, jeszcze może wam pierdolę na szybko skorpiona na lotnisku. Jeszcze w Australii nie robiłem skorpiona. Cyk. Skorpion szybki? Szybki.
Ech. Witamy na Bali. <laughs> Witamy na Bali, kochani. Tak miałem właśnie zakończyć ten odcinek, ale muszę wam jeszcze coś dopowiedzieć. Bo oczywiście się nie obyło bez fuck-upu. Nie mam swojego bagażu. Zgubili mój bagaż. Czajcie? W Melbourne gdzieś chyba jest, gdzieś w Australii. Cholera wie gdzie. Także jestem bez bagażu. Musiałem sobie kupić ciuszki jakieś, ale to wam wszystko później opowiem, jak to dokładnie wygląda w następnych odcinkach. A teraz, kochani, zaczynamy wakacje.